Prosić, abyśmy jeszcze raz przyjrzeli się tym dwom pierwszym zwrotkom tej pieśni. Ujmij mą dłoń. Taka jest pieśń, którą śpiewaliśmy. Jam słaby i bezradny. Nie ważę się bez Ciebie ni na krok. Ujmij mą dłoń, a wtedy, miły Zbawco, nie będzie miejsca w sercu mem dla trwóg. I druga zwrotka tej pieśni powiada: Ujmij mą dłoń, przyciągnij mnie do siebie. W bliskości serca Twego pragnę być. Ujmij mą dłoń, inaczej zbłądzić mogę, po drodze prawej sam przede mną idź. Bracia i siostry, ta przepiękna pieśń, jak sądzę, została napisana przez żyjącą w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i początku dwudziestego wieku kobietę, która wtedy była na ustach tysięcy ludzi. To Fanny Crosby. W sumie napisała około osiem i pół tysiąca pieśni i sporo z nich śpiewanych jest pod wszystkimi szerokościami geograficznymi, a w naszym śpiewniku mamy ich kilkanaście, a pieśń Ujmij mą dłoń ma swoją szczególną wymowę. Dlaczego? Fanny Crosby jako mała dziewczynka z powodu błędu lekarza straciła wzrok. Do końca swego długiego, trwającego dziewięćdziesiąt dwa lata życia pozostawała niewidomą i pieśń Ujmij mą dłoń jest prośbą, jest modlitwą ślepca skierowaną do kogoś, kto może bezpiecznie przeprowadzić przez życie. Wiecie, z powodu swojej działalności pisarskiej i niezwykłej popularności w tamtym czasie miała propozycję poddania się operacji, która była cieniem szansy na przywrócenie jej wzroku. Ale nie zgodziła się. Nie zgodziła się. Chciała, by pierwszą twarz, kiedy, jaką kiedykolwiek ujrzy, była twarz jej Zbawiciela, a jedna z ostatnich pieśń właśnie tę tęsknotę wyraża. Słowa tej pieśni mówią: i zobaczę go twarzą twarz i powiem, zbawiona łaską Pana. Myślę, że przykry i poruszający jest widok człowieka ślepego przemierzającego ulicę. Jeszcze bardziej przykry jest fakt jego kalectwa i to, że musi być ciągle zdany na drugiego człowieka, przewodnika, który daną osobę prowadzi. My wiemy, że apostoła Pawła jeszcze jako Saula w drodze do Damaszku oświeciła porażająca jasność z nieba samego uwielbionego Jezusa Chrystusa, dlatego też padł na ziemię, a gdy się podniósł, otworzył oczy swoje, nic nie widział. Pismo powiada, wiodąc go tedy za rękę, zaprowadzili do Damaszku.
Jak to dobrze, że po trzech dniach Bóg posłał innego swego sługę, Ananiasza, by ten modlił się nad nim, by Saul mógł przejrzeć. Z drżeniem serca i z wielką bojaźnią Ananiasz poszedł na ulicę Prostą, gdzie zatrzymał się Saul. Poszedł tam z drżeniem dlatego, że Saul był prześladowcą Kościoła i po to właśnie poszedł do Damaszku, aby więzić wierzących ludzi. Ananiasz z wielką trwogą serca idzie do Saula, a kiedy przyszedł, Biblia powiada, i poszedł Ananiasz i wszedł do domu i włożył na niego ręce i rzekł: bracie Saulu, Pan Jezus, który ci się ukazał w drodze, jaką szedłeś, posłał mnie, po co? Abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Jakkolwiek nigdy potem Paweł nie cieszył się dobrym wzrokiem, to jednak tam w drodze do Damaszku stało się coś znacznie, znacznie ważniejszego niż fizyczne uzdrowienie ślepego Saula. Można by rzec, że tam dopiero Paweł odzyskał prawdziwy wzrok. Otworzyły się bowiem duchowe jego oczy. Z oczu jego opadły jakby łuski, a napełniony Duchem Świętym pierwszą rzeczą, jaką zrobił, to wstał i został ochrzczony. A potem zaczął zwiastować Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Biblia określa to tak. I natychmiast opadły z oczu jego jakby łuski i przejrzał, wstał i został ochrzczony, a gdy przyjął pokarm, odzyskał siły i przebywał zaledwie kilka dni z uczniami, którzy byli w Damaszku, a już zaczął zwiastować w synagogach Jezusa, że On jest Synem Bożym. Oto efekt prawdziwego nawrócenia. Zrzucone łuski z oczu, duchowe przejrzenie, ślubowanie Bogu wierności poprzez chrzest wiary, przyjmowanie Bożego pokarmu i zwiastowanie innym o Jezusie Chrystusie, że jest Synem Bożym. Tak myślę, czy to dotyczyło tylko tamtego Saula? A może to jest historia każdego z nas, każdego człowieka. I pytanie o wiele ważniejsze, czy to, co się stało w życiu Saula, stało się również i w twoim życiu? Czy tego doświadczyłeś? Czy twoje oczy są dzisiaj otwarte? Bóg przez proroka Izajasza obiecuje, w księdze proroka Izajasza w czterdziestym drugim rozdziale, werset szesnasty brzmi: i poprowadzę ślepych drogą, której nie znają. Ścieżkami nieznajomymi ich powiodę, ciemność przed nimi obrócę w jasność, a miejsca nierówne w równinę. Oto rzeczy, których dokonam i nie zaniedbam ich. To jest obietnica Boża. Bóg chce prowadzić ślepych drogą, otwierać ich oczy. Chce, powiedzmy, przed nimi równać ścieżki. Chce, aby oni mogli przejść z ciemności do światłości. I Bóg powiada, to są rzeczy, których dokonam i nie zaniedbam, nie zaniedbam ich.
Jeśli narodziliśmy się tylko z ciała, a nie z ducha, to jak mówi Pismo, kiedy Pan Jezus Chrystus rozmawia z Nikodemem, pozostajemy w duchowej ślepocie. Oczy każdego człowieka pozostają zamknięte, jeśli ten nie nawróci się do Chrystusa. Tak było właśnie z tym młodym Samu-, Saulem, o którym mówiliśmy. Tak było też z jego rodakami, o których kiedyś Paweł powiedział tak. Lecz ich umysły otępiały, albowiem aż do dnia dzisiejszego przy czytaniu Starego Przymierza ta sama zasłona zostaje nieodsłonięta, gdyż w Chrystusie zostaje ona usunięta. Tak jest aż po dzień dzisiejszy, ilekroć czyta się Mojżesza, zasłona leży na ich sercu. Lecz, lecz, lecz gdy się do Pana nawrócą, zasłona zostaje zdjęta. Niegdyś z powodu złej decyzji nasi prarodzice stracili duchowy wzrok. Tą duchową łączność z Bogiem. Odtąd każdy człowiek zrodzony z Adama, czyli z naszego prarodzica, pozostaje w duchowej ślepocie. I to życie jest życiem w krainie ciemności i błądzenia. Pamiętacie, pierwszy zabójca, czy bratobójca Kain musiał odejść sprzed oblicza Pana. Biblia powiada, że zamieszkał w ziemi, która nazywa się, może ktoś powie, czy pamięta? W ziemi Nod. Nod, na wschód od Edenu. Hebrajski wyraz Nod oznacza błądzić, błąkać się, tułać. Kain więc zamieszkał w ziemi tułactwa. To ziemia, na której i my się rodzimy, z dala od raju Edenu. To ziemia ciągłego błądzenia, błąkania, tułactwa, szukania. Niestety świat, w którym żyjemy, z powodu grzechu pozostaje nadal w duchowych ciemnościach i duchowej ślepocie. Człowiek błąka się i błądzi, nie wie, dokąd idzie. Czasem próbuje chodzić po omacku. Czasem zdaje się na innych ludzi, ich opinie i rady. Ale Pan Jezus Chrystus powiada tak. Czy może ślepy ślepego prowadzić? Czy obaj nie wpadną do dołu? Dlatego też, kiedy Bóg otworzy nasze oczy, posyła do nas ludzi, posyła nas do ludzi, by głosić im Ewangelię. Na czym ona polega? Apostoł Paweł już na samym początku swego nawrócenia, tam w Damaszku, otrzymał takie polecenie. Czytam z Dziejów Apostolskich dwudziestego szóstego rozdziału. Ale powstań i stań na nogach swoich, albowiem po to ci się ukazałem, aby cię ustanowić sługą i świadkiem tych rzeczy, których nie widziałeś, jak również tych, których ci pokażę. Wybawię cię od ludu tego i od pogan, do których cię posyłam, aby otworzyć ich oczy. Słyszymy? Po co? Aby otworzyć ich oczy. Odwrócić od ciemności do światłości, od władzy szatana do Boga, aby dostąpili odpuszczenia grzechów przez wiarę we mnie w współdziałaniu z uświęconymi.
Ewangelia otwiera ludziom oczy. Dlatego też trzeba czytać Ewangelię. Odwraca ich od władzy szatana do Boga. Dotąd prowadzeni przez diabła idą na pewną śmierć. Teraz prowadzeni pra- są prawicą Boga do wiecznej szczęśliwości. Bóg jako najlepszy ojciec chce prowadzić za rękę swoje dzieci. Czy każdy człowiek potrzebuje jego prowadzenia? Pomyślmy. Czy prawdziwą tęsknotą naszych serc są słowa pieśni, którą śpiewaliśmy? Ujmij mą dłoń. Jam słaby i bezradny. Kiedy rodzimy się do Królestwa Bożego, z radością powierzamy losy życia w ręce naszego Pana i Boga. Nowonaworócony człowiek chwyta się ręką swego Pana, ufa mu bezgranicznie i chce być wiedzonym tam, gdzie poprowadzi go ręka jego Zbawiciela. On przecież wie lepiej, co, nas, co dla nas jest dobre, gdzie nas prowadzić, jak ma wyglądać nasza życiowa droga. Więcej, nowonarodzone dziecko Boże jest dumne z swego Ojca w niebie i czuje się zupełnie bezpieczne w Jego objęciach. Tu znowu przypomina się inna pieśń Fanny Crosby z naszego śpiewnika Pielgrzyma, która powiada: w objęciu Jezusowym bezpiecznie czuję się, tam radość niewymowna i pokój ogarnia mnie. Pewnie każdy z nas zauważył taką prawidłowość. Kiedy rodzi się dziecko, jest zupełnie małe, potrafi uśmiechać się do każdego człowieka. Czyż nie tak? Do każdego człowieka, który się nad nim pochyli. Takie małe dziecko nie protestuje nawet, kiedy obcy człowiek weźmie je na rękę. Ale ten stan w życiu dziecka nie trwa długo. Kiedy tylko zaczyna odróżniać mamę i tatę i swoich najbliższych, to wtedy spróbujcie je wziąć na ręce, a nie daj Boże jeszcze oddalić się od mamy czy taty. Natychmiast jest płacz, natychmiast jest krzyk. Dziecko czuje się zagrożone i dlatego właśnie tak reaguje. A co dzieje się dalej, kiedy dziecko zaczyna chodzić same, a potem nawet i biegać? Kiedy jest w wieku czterech, pięciu, sześciu, no siedmiu lat, nie przeszkadza mu to, kiedy rodzice prowadzą go za rękę. Więcej, w sytuacjach zagrożenia ucieka pod ich skrzydła, pod skrzydła rodzica. Z tatą czy z mamą, która prowadzi go za rękę, może iść nawet w miejsca, w których sam nigdy by nie poszedł. Czuje się bezpiecznie, bo rodzic nad nim czuwa. Przechodząc przez ruchliwą ulicę, mocno trzyma rękę rodzica. Zresztą rodzic robi to samo, w ten sposób chroniąc swoje dziecko przed niebezpieczeństwami ulicy. Podobnie ma się sprawa, gdy dziecko czuje się jak, jak, jakieś inne zagrożenia. Na przykład gdy idzie ciemną noc albo w nieznanym jakimś terenie, albo po śliskiej drodze. Zawsze to jest bezpieczniej, gdy jest trzymany za rękę i może czuć, że ktoś się nim opiekuje.
Można by powiedzieć, to piękny okres w życiu dziecka i piękny widok dziecka pełnego zaufania do tego, który trzyma go i prowadzi swoją pewną ręką. Niestety tak bywa w życiu, że dzieci rosną. Prawda to jest, że dzieci rosną? I stają się samodzielne. Będąc już w starszych klasach szkoły podstawowej, nawet wstydziłyby się tego, że tatuś czy mamusia prowadzi go za rękę do szkoły. Tak? No bo co wtedy powiedzieliby kolega, koledzy? Jakiś mamin synek, dzidziuś mały, prawda? W Siemianowicach, gdzie się urodziłem i zacząłem chodzić do szkoły, nie mogę powiedzieć, że dzieciństwo miałem trudne, jak to niektórzy powiadają, do szkoły daleko i pod górkę. Szkoła moja była na tej samej ulicy, jeden dom dalej, ale pamiętam, kiedy byłem już w starszych klasach, a mama przynosiła mi do szkoły drugie śniadanie, bo na przykład zapomniałem je wziąć z domu, wstydziłem się kolegów, a oni naśmiewali się i docinali. Co, znów ci mamusia przyniosła papu? A buteleczki z mlekiem ci nie przyniosła? Tak w pewnym okresie rezygnujemy z prowadzenia za rączkę przez naszych rodziców. A potem? Czy to do pomyślenia, aby młodzieniec z gimnazjum albo z szkoły średniej dał się prowadzić tacie albo mamie za rękę do szkoły lub gdziekolwiek indziej? To dopiero byłby obciach. To dopiero byłby wstyd, prawda? Młodzi ludzie przecież czują się dorośli. Nie potrzebują opieki rodziców. Czują się na tyle dorośli i mądrzy, że nie mają sobie równych. Buntują się nawet, kiedy rodzic stawia im jakieś warunki i wymagania. Wielu z nich czuje nawet wstręt do rodzinnego domu. Myślą sobie, o, gdyby tylko mógł się wyrwać spod opieki tych głupich wapniaków. Niech tylko skończy osiemnaście lat i wtedy mi podskoczą. Będą, będę mógł robić to, co mi się żywnie podoba. Tak, to jest trudny okres dla każdego rodzica. Wzrastając w dorosłość, nie potrzebujemy już rady starszych. Sami wiemy lepiej, jak układać sobie życie. W Ewangelii Łukasza w piętnastym rozdziale, pamiętamy ten rozdział, czytamy pewną przypowieść o ojcu i synu. Tego syna nazywamy synem marnotrawnym. Jemu też wydawało się, że z dala od ojcowskiego domu będzie mu o wiele, wiele lepiej. Tym bardziej, kiedy dostanie kasę od ojca, on już będzie wiedział, jak ją dobrze spożytkować. Tymczasem trzeba upływu wielu lat i przejścia czasem wielu tragedii, bądź sięgnięcia, sięgnięcia samego dna, by oprzytomnieć i powiedzieć sobie, wrócę do domu ojca, tam nawet słudzy mają chleb pod dostatkiem, a ja tu z głodu ginę. Dlaczego dziś przywołujemy ten obraz, bracia i siostry?
Z prostej przyczyny, jak wierzę. Nasze życie duchowe może wyglądać zupełnie podobnie. Jak powiedzieliśmy, kiedy nawracamy się, czyli stajemy się niemowlakami i dziećmi w Jezusie, jesteśmy szczęśliwi, że trzyma nas ojcowska dłoń. Ufamy bezgranicznie temu, co Ojciec Niebieski mówi i gdzie nas prowadzi. Naszą miłość do Niego Biblia określa jako pierwszą miłość. Ale może zdarzyć się tak, że z upływem czasu czujemy się coraz bardziej samodzielni. Zaczynamy mieć swoje zdanie, co gorsze, zaczynamy kwestionować słowo Ojca i pozwalamy sobie na akty nieposłuszeństwa i zaczynamy żyć po swojemu. Zdarza się tak, że Jezus i Jego rady zupełnie przestają się liczyć i nie chcemy być dłużej pod Jego czujnym okiem. Odwracamy się i odchodzimy gdzieś daleko świat, sądząc, że jesteśmy w stanie sami dobrze pokierować naszym życiem. Takie myślenie i działanie sprowadza nas, na nas pewne nieszczęścia, doświadczenie bólu, hańby i potępienia. Ojciec Niebieski zapewnia swoje dzieci, że nikt nie wyrwie ich z ręki Jego. I faktycznie nie ma takiej siły, nie ma takiej mocy, aby wyrwać kogoś z ręki naszego Pana Jezusa Chrystusa pod wszakże jednym warunkiem. Muszę ciągle trzymać się ręki mego Pana. Jeśli tego nie będę chciał robić i będę chciał się wyrwać spod opiekuńczej Jego dłoni, mogę być pewny, że nie będzie mnie trzymał na siłę, wbrew mojej woli. Jak niegdyś ojciec syna marnotrawnego pozwoli nam odejść, jego serce jednak będzie krwawić z powodu tego, że jest, jest, jest gdzieś daleko jego syn w mieście, gdzieś daleko wędruje, a też codziennie, jak wierzę, będzie wypatrywał naszego powrotu. Ta pieśń jest naprawdę piękna. Ujmij mą dłoń. Jam słaby i bezradny. Nie ważę się bez Ciebie ani na krok. Ujmij mą dłoń, a wtedy, miły Zbawco, nie będzie miejsca w sercu mym dla trwóg. Ujmij mą dłoń. Przyciągnij mnie do siebie, w bliskości serca Twego pragnę być. Ujmij mą dłoń, inaczej zbłądzić mogę, po drodze prawej sam prowadź mnie. Jak myślicie, bracia i siostry, kogo to ma być modlitwa? Czy tylko niemowlaka, czy maleńkiego dziecka w Jezusie Chrystusie? Czy jedynie człowieka, który gdzieś zagubił się w życiu i potrzebuje Bożej pomocy? Czy ma to być tylko modlitwa schorowanego starca, który nie ma sił samemu chodzić i musi być podtrzymywany ręką przez kogoś bliskiego?
Wierzę osobiście, że na każdym etapie życia potrzebujemy prowadzenia nas Bożą ręką. Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy świat pogrąża się w coraz gęstszych ciemnościach, kiedy na każdym kroku czyha niebezpieczeństwo potknięcia się, upadku, zranienia. Potrzebujemy wesprzeć się na ramieniu naszego Pana. Rozumiał to król Dawid, choć był dorosłym człowiekiem, walecznym wojownikiem, odważnym przywódcą, a jednak jego pragnienia lgnęły do serca Bożego. Nawet w czasach ogromnej życiowej zawieruchy czuł się bezpiecznie wtedy w rękach swego Ojca. Popatrzcie na Psalm sto trzydziesty pierwszy, werset drugi powiada: Zaiste uciszyłem się i uspokoiłem mą duszę, jak dziecię odstawione od piersi swojej matki. Tak we mnie spokojna jest dusza moja. Czy to mówi dorosły człowiek? Tak, to mówi dorosły człowiek. Albo w Psalmie sto trzydziestym ósmym, werset siódmy i ósmy powiada: Choćbym się znalazł w niedoli, Ty mnie zachowasz przy życiu. Przeciwko złości nieprzyjaciół moich wyciągasz rękę, a prawica Twoja wybawi mnie. Pan dokona tego dla mnie. Pan, Panie, łaska Twoja trwa na wieki. Nie zaniechaj dzieła rąk Twoich. Jeszcze jeden cytat z Psalmu trzydziestego pierwszego. Ale ja ufam Tobie, Panie. Mówię, Tyś Bogiem moim. W ręku Twoim są losy moje. To mówi dorosły człowiek. To mówi król. To mówi odważny rycerz. Boże, w ręku Twoim są losy moje. W Bożym ręku są też i nasze losy. Nie wiem, czy wiemy o tym. Ale w Bożych rękach są też i nasze losy. Boże ręce są najbezpieczniejszym miejscem. Jedyna pewna Boża ręka może prowadzić nas wśród krętych życiowych dróg. On drogę zna, choć my nie znamy jej wcale. Więcej, na Jego pomoc możemy liczyć w każdej potrzebie. On jako ten dobry ojciec wie najlepiej, co ma komu dać. Naszym zadaniem jest nie tylko oddać się pod Jego opiekę i losy naszego życia złożyć w Jego ręce, bo On wtedy zapewnia nam wsparcie i bezpieczeństwo. On przychodzi z pocieszeniem i ociera nasze łzy. On jest naszą twierdzą, warownią najpewniejszą. Wierzę, że słowa proroka Izajasza winniśmy mocno wypisać na naszych sercach i umysłach. Tam Bóg powiada tak, Izajasza w czterdziestym pierwszym rozdziale, te słowa dobrze znamy. Nie bój się, bo ja jestem z tobą, nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim. Wzmocnię cię i dam ci pomoc, podeprę cię prawicą sprawiedliwości mojej. Tak mówi Bóg. Oto zawstydzą się i będą pohańbieni wszyscy, którzy pienią się na ciebie, będą unicestwieni i zginą, którzy się z tobą spierają.
Szukać będziesz, lecz nie znajdziesz tych, którzy z tobą walczą, będą unicestwieni i zmarnieją ci, którzy z tobą wojują. Bo ja, Pan, jestem twoim Bogiem, który ująłem cię za prawicę twoją i który mówię do ciebie, nie bój się, ja cię wspomogę. Nie bój się, robaczku Jakubie, ty garstko Izraela, ja cię wspomogę, mówi Pan, twoi, twój, twoim odkupicielem jest święty Izraelski. I inny psalm, psalm Asafa, siedemdziesiąty trzeci, Asaf powiada tak: bo przecież jam zawsze z tobą, Tyś ujął prawą rękę moją, prowadzisz mnie według rady swojej, a potem przyjmiesz do chwały. Kogóż mam na niebie, je, jeśli nie Ciebie? I na ziemi w nikim nie mam upodobania. Chociaż ciało i serce moje zamiera, to jednak Bóg jest opoką mego serca i działem moim na wieki. To również mówi dorosły człowiek. To również mówi ten, który swój, swoją miłość wylewa na tego, który bierze go i trzyma go mocno za jego prawicę. Dobrze jest iść przez życie, trzymając za rękę naszego Zbawiciela. Dobrze jest. Dobrze jest, kiedy każdy człowiek, idąc przez życie, trzyma za rękę swego Zbawiciela. A propos trzymania za rękę. Powiedzieliśmy sobie, że kiedy jesteśmy dziećmi, nie ma problemu z tym, że rodzic prowadzi nas za rękę, prawda? Również kiedy człowiek się zestarzeje i trudno mu stawiać pewne kroki, on również nie ma oporu, by być prowadzonym przez bliską osobę. Ale powiedzcie mi, bracia i siostry, kiedy młodzieniec, a nawet osoba dorosła, nie wstydzi się iść trzymając drugą osobę za rękę? Słyszę już te słowa tutaj. Ktoś tutaj pięknie podpowiada, tak? Popatrzmy na zakochanych. Tak? A zakochujemy się w bardzo różnym wieku. Czy myślicie, że starsi się nie zakochują? Też się zakochują. Ci zakochani nie tylko wstydzą się, ale wręcz oczekują, by iść trzymając za rękę dziewczynę czy chłopaka. Czasem możemy oglądać widoki, kiedy dziewczyna siada na kolanach i tuli się do swego chłopaka i robi to publicznie, nie wstydzi się. Nie wstydzi się być blisko, całować się, przytulać, bo są w sobie zakochani. Kiedy my nie będziemy mieli oporu, by prowadziła nas ręka Zbawiciela? Kiedy będziemy zakochani w naszym Panu. Ktoś powie, pastorze, ale przecież miłość nie sługa. Czy mogę zakochać się w kimś, kogo nie znam? W tym rzecz. Bóg zna i kocha ciebie. Choć może ty o nim nie myślisz, czy też nie myślałaś. On wie wszystko o tobie, choć może ty niewiele o nim wiesz. Dlatego powinieneś go poznawać. Daj mu tę szansę, by on ci się przedstawił, by mógł z tobą rozmawiać.
Czy byłeś, czy byłaś, czy byłeś kiedyś zakochany w osobie, którą wcześniej nie znałeś? To niemożliwe. Zakochujemy się na skutek wzajemnego poznania się, przebywania z sobą, rozmów, jakie prowadzimy z tą osobą. Pan Jezus Chrystus przemówił do ciebie osobiście. Poprzez swój list, jaki wysłał do ciebie. Czytasz ten list? Czy też gdzieś jest na półce odłożony i w ogóle do niego nie zaglądasz? To jest Pismo Święte, to jest Biblia. Nigdy nie odwzajemnisz jego uczuć, gdy go nie poznasz. Zacznij czytać Biblię. Zacznij od Ewangelii Jana. Dowiedz się, co chce ci Jezus powiedzieć. A kiedy już go poznasz bliżej, bardziej osobiście, kim jest, co dla ciebie uczynił, dasz mu szansę, a ty też sam będziesz miał taką szansę zakochać się w nim. Dlatego też zachęcam, zacznij od dzisiaj. Zacznij od teraz. Daj mu szansę dostępu do twojego serca. Dlatego, że On dzisiaj chce również wyciągać swoją dłoń w naszym kierunku. Dłoń do ciebie, do mnie, do każdego z nas. On również chce wyciągnąć swoją dłoń w naszym kierunku. Tak. Jego dłoń jest ciągle otwarta. Dlatego też nic innego nie nam pozostanie, jak uchwycić Jego dłoń. I to jest ta najlepsza decyzja, jaką w życiu naszym możemy podjąć. Wielu z nas to już zrobiło kiedyś. Może powiedzieć, gdybym dzisiaj zapytał, kto to kiedyś zrobił, wierzę, las rąk uniósłby się w górę. Ale dzisiaj również możesz pomyśleć się nad swoim życiem. Czy w dalszym ciągu jesteś zakochany w Jezusie Chrystusie? Czy w dalszym ciągu chcesz czytać Jego Słowo? Czy w dalszym ciągu chcesz, żeby prowadził cię za rękę? Czy w dalszym ciągu chcesz być tym, który jest przez Niego prowadzonym? Czy też może czujesz się jak młodzieniec albo dorosły, nie potrzebuję już więcej prowadzenia Bożego? Oby Pan dzisiaj dał ci na nowo zrozumieć tą prawdę, że On chce nas prowadzić. On chce ująć nas na swoją rękę. I o to dzisiaj chcielibyśmy się wspólnie razem pomodlić. Powstańmy, bracia i siostry. Chciałbym, abyśmy teraz na zakończenie mogli, jeśli ktoś czuje w swoim sercu, wznieść modlitwę, aby powiedział: Boże, dzięki Ci za Twoje prowadzenie, dzięki Ci za to, że Ty mnie ująłeś prawicą swoją i trzymaj mnie mocno do końca życia. Jeśli to jest Twoją modlitwą, to zachęcam Cię do bardzo krótkiej modlitwy. Teraz możemy to uczynić. Módlmy się, bracia i siostry.
Panie Jezu, dziękuję Tobie, że każdego dnia jesteś ze mną. Dziękuję Tobie za Twoją miłość, za radość życia, jaką mi dajesz. Dziękuję za Twoje prowadzenie, Panie, że każdego dnia, Panie, jesteś ze mną. W imię Pana mego Chrystusa. Amen.
Amen.
Panie Boże, ja Ci dziękuję, że jesteś ze mną, że mnie odnalazłeś, że nazywam się Twoim dzieckiem. Boże kochany, tak Ci dziękuję za wszystko. Prowadź mnie w dalszym życiu, Panie. Dodawaj siły, mądrości.